But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.
No cześć, cześć, witam się z Wami po dosyć długiej znowu przerwie. My jesteśmy teraz pod firmą od Tadeusza, bo tutaj coś załatwia w pracy. Remik nam zasnął, choć jest dosyć wcześnie, ale dobrze, niech śpi. No i co tam u mnie? Mm. Dziś jest Dzień Dziecka, nie mamy nic takiego w planach, bo ja idę do pracy. Um, dzieci już prezenty dostały. Wczoraj byliśmy w Katowicach, bo byłam z Lilą u dentysty. W końcu pozbyliśmy się zęba, który miała leczono, leczony kanałowo w tamtym roku, jakoś w kwietniu. Potem pamiętam, jak gdzieś Dzień Dziecka byliśmy <laughs> też z tym zębem, bo jej krwawił. I później się uspokoił i właśnie co jakiś czas były takie problemy z tym zębem, że jej krwawił. Krwawiło dziąsło tak naprawdę. No bo ząbek był martwy, więc nie powinien jej boleć, ale bolały ją dziąsło. Ostatnio ząb jej się ukruszył, także chciałam się tego zęba pozbyć, bo nie ma sensu, nie ma sensu dziecka stresować. Wiecie, jeździć z nią co parę miesięcy z jednym i tym samym zębem, bo tylko z nim są problemy. Resztę zębów ma jak najbardziej zdrowych, więc pozbyliśmy się tego zęba i jest święty spokój. Dzieciaki dostały pieniążki od moich rodziców na Dzień Dziecka, więc już sobie wczoraj w Dino tam kupili, Remik sobie kupił takiego dinozaura do skręcania na śrubki, a Lila sobie kupiła lajka, lalkę Enchantimals Meduza, bo ona tylko te lalki jeszcze ma, jeszcze je kolekcjonuje. Jedne lalki właśnie, którymi się jeszcze co jakiś czas bawi. No i tyle. Dzisiaj jadę do pracy. W weekend co myśmy robili w weekend? W weekend byliśmy w Zabrzu, na, <laughs> pojechaliśmy na koncert Julii Żugaj i Dawida Kwiatkowskiego. A wyczytam w internecie, ale okazało się, że um, była ograniczona ilość miejsc i zanim myśmy tam doszli, no to już nie wpuszczali. Myśmy z Tadeuszem i z Remikiem zrezygnowali, żeby z nim stać, bo było bardzo dużo ludzi. Po czym tam, wiecie, ludzie się zaczęli burzyć, no i, i zaczęli wpuszczać, ale i tak było tak ciasno. Moja siostra była z dziewczynkami i z moją Lilą. Ponoć y, było bardzo dużo ludzi. Lila mówi, że nic nie widziała, był ścisk, y, także no nie za bardzo się udał ten wyjazd. Wiecie, ja myślałam, że to będzie, no tak jak jest w Parku Chorzowskim na polach marsowych. Tam wszyscy wszystko widzą, jest dużo miejsca, może wejść kto chce, a tutaj jednak To było przy sztolni i tam było mało miejsca. Ograniczona ilość tylko mogła wejść ludzi, także no nie napisali nawet tego w internecie, więc nie fajnie, jeżeli chodzi o organizatora, to dał ciała, że tak powiem, bo nigdzie nie było takiej informacji. Gdybyśmy wiedzieli, to też byśmy nawet tutaj nie przyjeżdżali, bo jednak z Chełmu na Zabrze mamy kawałek drogi. No ale trudno, tak też bywa. Remik się wybawił tutaj przynajmniej na takim placu zabaw, był też dmuchańce za darmo dla dzieci. A wczoraj byliśmy na festynie w Chełmie Śląskim, znaczy no na, na takim małym festynie w przedszkolu. Będą jeszcze w czerwcu dni otwarte w przedszkolu, więc też z Remikiem się wybierzemy u niego w przedszkolu, bo chcę, żeby już się mniej więcej z tamtym miejscem troszeczkę zapoznał. A jeżeli nam chodzi o odpieluchowanie, to wszystko idzie w dobrym kierunku. Wiadomo, jeszcze tam czasem mu się zapomni, ale staramy się go z Tadzikiem co chwilkę y, po prostu sadzać, czy jak jesteśmy na y, dworze, żeby się wysiusiał, bo z tym wołaniem sam to jeszcze ma problem, a zawoła, ale to już jest takie troszeczkę jeszcze za późno, ale mam jeszcze trzy miesiące, więc naprawdę jestem bardzo dobrej myśli. I co, Lila dzisiaj mieli iść do straży pożarnej na Dzień Dziecka, potem na lody, więc yy, zajedziemy do domu i Tadeusz chyba jedzie po Jaśka do szkoły, a my sobie pójdziemy z Remikiem po Lilę na nogach, bo oni chyba kończą jakoś o tej samej godzinie. No i potem jadę do pracy, <laughs> moi drodzy. Zobaczymy, może jeszcze po drodze podjedziemy teraz do Chorzowa z Tadeuszem, bo chcę mu kupić kufel z ruchu Chorzów, bo nie ma kufla, a już dawno, dawno chciałam mu go kupić. Dostał też pięćdziesiąt złotych od moich rodziców na Dzień Dziecka. Ja dostałam, dostaliśmy ogólnie do podziału, więc no dzieci sobie już kupiły swoje zabawki, a Tadzikowi kupimy może kufel. Ja się tak wyletniłam, a jest taki wiaterek chłodny. Tutaj koguty pieją, wieś, jak nic, ale auta co chwilę jeżdżą i muszę patrzeć na Remika, a Remik się tak oddala na tym rowerku.
A ten mogę
Mów.
dzisiaj, dzisiaj jest autobus w Chełmie i, i my na pewno na niego pojedziemy. Ciekawe, czy tam
Pójdziemy później na nóżkę.
mama,
Zobaczymy, przejdziemy się i zobaczymy, co tam jest ciekawego.
mama wam nagra przebitkę.
Ale nie kupujemy żadnych głupot.
Mama wam nagra przebitkę.
Bo dopiero coś już jakieś zabawki sobie pokupili, co dostali od e, moich rodziców pieniążki, tak, od babci, od dziadka.
Pani mumu.
To jest jedzonko? To będzie pszenica, tylko jest jeszcze zielona. Później będzie żółta, wiesz? I z tego będzie chlebek, Remsiu.
Weszłam z dziećmi na spacerek po Chełmie. Tutaj kukurydza już rośnie. Bardzo późno tą kukurydzę ścinają, bo w tamtym roku chyba dopiero w grudniu, jak już były przymrozki. No bo tutaj biegają sarenki, ale niestety ja nie zobaczyłam. Właśnie próbuję zrobić galaretkę mm, jagodowa, nie, borówkowa, niebieska. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo u nas od takich rzeczy to raczej Tadzik jest ekspertem. On jest w pracy i stwierdziłam, że zrobię dzieciakom, ale jeszcze jest gorąca. Wyświetliło mi się filmik, już wam mówię. Wyświetlił mi się filmik um, shorty z Deli Park, coś takiego, świąteczna iluminacja świetlna. Fajnie, fajnie, taka muzyczka świąteczna, no wiecie, jakby nie patrzeć, to już prawie pół roku za nami i pół roku tylko przed nami do świąt. A to nawet jeszcze lata nie ma, ile było teraz takich upałów? Trzy dni? Trzy dni chyba było tak ciepło. Yy, I znowu, znowu jest pogoda nie za fajna. Ja mam akurat dzisiaj wolne i, i Lila ma po południu występ na Dzień Mamy. Także się wybieram, a na razie ogarniam chatę, oni się tam bawią, ale co chwilę się kłócą. Coś wam jeszcze miałam powiedzieć. A dodałam teraz na Lili kanał filmik z Fanzeum nasz, i więc jeszcze nie, jeżeli nie widzieliście, to oczywiście zapraszam do niej na kanał, bo tam jest tylko podłożona co prawda muzyka, ale uważam, że film wyszedł naprawdę fajny i będą to dla nas naprawdę super wspomnienia. Ja potem lubię wracać do tych takich właśnie naszych filmików z tamtego roku, chociażby z wakacji i tak dalej. Także zapraszam serdecznie. Hej, słuchajcie, już, już kilka dni później.
Hej! Hej!
Ja z Remikiem robię teraz kluski na parze, bo kompletnie nie mam pomysłu na obiad. Jak zwykle zresztą. I co? To będzie vlog taki bardziej pogadankowy, jak widzicie, yy, też nie będzie długi, ale chciałam się do Was odezwać, bo dość długo mnie nie było.
No! No!
Ja dość mocno teraz skupiałam się takich tutaj na obowiązkach domowych, na pracy i Remik, no piękną ma twarz obszkubaną, Superman. I nie mam nawet y, ostatnio czasu, żeby oglądać jakiekolwiek inne vlogi na YouTubie, po prostu po prostu pochłonęło mnie troszeczkę tutaj, wiecie, praca. Yy, można powiedzieć na dwa etaty, bo praca y, zawodowa plus praca w domu, tak naprawdę ogarnianie domu i opieka nad dziećmi to jest dwadzieścia cztery na dobę, także
Yum, yum, yum. Yum, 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 yum.
Jestem troszeczkę zmęczona psychicznie, mentalnie znowu, ale jakoś daję radę. Odzywam się do Was, bo dawno mnie nie było. I następny filmik, jaki będzie, wpadnie filmik z Krakowa już niedługo, bo mam materiał nagrany. Także zostańcie ze mną i, i bardzo, bardzo się cieszę, że jesteście, że dalej do mnie zaglądacie. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze i pozdrawiam bardzo serdecznie, bardzo cieplutko.
Big, big.
<laughs> Do zobaczenia, pa!